W poprzednim odcinku Casa de Sueños wymarzony dom w Hiszpanii zawiesiłem ozdoby na ścianie oraz zrobiłem stolik kawowy, nie wydając majątku. Zapraszam na kolejny odcinek. Spokój, cisza i natura. To lubię najbardziej. Dom posprzątany, basen oczyszczony i wszystko czeka na kolejnych gości. Tym razem wyjątkowych dla mnie. Będą to osoby z mojego najbliższego grona przyjaciół. Zanim wam ich pokażę, muszę rozprawić się z jeszcze jedną lokatorką.
Nie wiem, czy Wam mówiłem, ale jak się tu wprowadziłem, to moi poprzednicy bardzo chcieli zmodernizować ten dom i bardzo mocno unowocześnić. No i tam robili ten remont tych płytek i tak dalej. Na szczęście zrobili ten remont tylko w pierwszej części domu. No i pozbyli się dosyć mocno wartościowych rzeczy i drewnianych, które ja kocham oczywiście, z tych pierwszych właścicieli tego domu. Wzięli to, po prostu wyrzucili i tyle. Na szczęście byli na tyle leniwi, że wyrzucili to tylko i wyłącznie do ogrodu za domem. I to Manio, jak się tu wprowadził, to zaczął grzebać w śmieciach, no i wygrzebał ramki. Możecie to zobaczyć w którymś z odcinków. Drewniane ramki <laughs> bogoto zdobione. Bogato zdobione. Mam na myśli wzór, bo fajnie wyrzeźbione. No i jedna była pusta. Druga ramka zawierała to. Tę oto panią. Podejrzewam, że jest to pierwsza właścicielka domu. No nie czuję jakiegoś sentymentu do takich rzeczy i wręcz uważam, że jest to trochę creepy, czyli takie trochę przerażające, żeby zdjęcie czarno-białe pierwszej właścicielki domu z, nie wiem, z 65 roku tutaj wisiało. Zaraz będę ją demontował, bo zależy mi na samej ramce i na szkle, żeby zostało. No niestety Ewelizarda opuszcza ten dom. Jeśli ktoś mi napisze w komentarzu, że trzeba było ją zostawić, to ja bardzo chętnie Ci to wyślę, tą oto panią, żebyś sobie obcowała z nią lub obcował. Także ja podziękuję za takie zawody i właśnie Ewelizarda robi wyjazd.
Szkoda tego portretu, no ale niestety. Niestety nie ma roku z tyłu, no ale podejrzewam, że jest dość stare to zdjęcie. Zatem Ewelizarda, robisz eksmisję. Dziękujemy za ten dom, za atmosferę. Bye bye. Fajna. Fajna i wcale jej nie będę za bardzo zabezpieczał jakimiś cudami, bo ona sama w sobie jest ładnie spatynowana. Bardzo ładnie zszedł z niej lakier. Widać też super w niej. Nie wiem, czy widzicie? Czy to widać? O, takie wyżłobienia, widzicie, w drewnie. Także bardzo ładnie to wygląda. I zrobię tak. Z tej oto torby zrobię podkład. <laughs> Mówiliście, żebym wniósł trochę Polski. Proszę bardzo. Pognę to. W związku z tym, że mieszkam na wsi, gdzie drzewa oliwne wiodą prym, dam tutaj gałązkę oliwną.
Bardzo szybko okazało się jednak, że Ewelizarda ma swój własny plan.
Papier, który był zabezpieczeniem tyłu, niestety rozpada się w rękach. A Ewelizarda nie. Więc Ewelizarda, zostajesz!
O Jezu, a ty co?
Jako dobry gospodarz czuję się w obowiązku zadbać o gości, przygotować im miejsca do spania, dopilnować, aby czuli się swobodnie i dobrze zjedli. Pod pergolą. Pergolą, którą następnego dnia będą ze mną przenosić. Jeszcze tego nie wiedzą. Niech jedzą w spokoju.
To ja odkręcam oświetlenie.
Dobra.
Jakbyś mógł mi, Timon, wyłączyć korki.
W którym miejscu?
Co?
W którym miejscu? Znaczy,
Przy waszych drzwiach.
Poszło.
Dobra. Wojtku, podasz mi wkrętarkę z tym, z gwiazdkowym końcówką, tam jest.
Słucham cię. Panie kochany, masz tyle gwiazdek, że...
Najjaśniejszą.
Najjaśniejszą gwiazdkę. Tak.
Jeszcze inaczej, panie. A, nie masz tutaj wersji ze śrubokrętem. Tada.
A, jak to zrobiłeś? Trochę wyczucia.
Gdybym ci powiedział, to musiałbym cię zabić.
Dobra, zabezpieczone jest wszystko. A tam na czym się trzyma?
Na trytytce chyba. Nie, na niczym.
Ciągać.
O, czekaj, nie, jednak się trzyma tu na trytytce.
Na trytytce.
No. Teraz nie ma czym trytytki.
Przeciąć.
Już.
Już?
Ta. O, jeszcze jedna.
Ty, jak to jest, że tu są dwa kable?
Magia.
Co tu się kurwa dzieje?
Są dwa wyjścia, albo czary, albo magia. <laughs> Innej opcji nie ma.
Nie wiem, o co chodzi.
No ta, i zobacz teraz. Ty! <laughs> Poszło, widzisz?
Szachmat! Rabelkę tu tnij. Widzisz, Wojtek?
Ale który kabel?
Ale wyciągaj to.
No, wyciągnij sobie, Wojtek.
Ale to jest inny przecież. A. To jest ten
Ja pierdzielę. No tnij to i w cholerę i tyle.
O losie. Pytanie, czy to nie jest pod prądem? Nie, no nie. Nie, nie.
A może być, cholera wie w sumie. Odkładasz, nie?
Muszę raz zobaczyć, co tam siedzi w ogóle w środku.
Że jest przypał.
<laughs> Właśnie też, bo to jest już taka matrioszka. Kinder niespodzianka. Ty, a tego ekranu to nie ściągamy, nie?
Nie.
<laughs> Powiem ci, że trochę za mało nas chyba do tej roboty jest.
Ciężko.
Mówisz, że tego Marokańczyka trzeba z pola tam wziąć?
No, bo to... <laughs> Znowu jak będziemy ją, wiesz, takim rakiem szli, to rozkraczy się to, rozpizgnie się.
Się rozkraczy.
Ja ją lekko wziąłem teraz do góry i ona już pół centymetra odleciała na zewnątrz, nie? No dziadek chodzi tam po sąsiedzku.
Myślisz, żeby go też zaprząć? Dziadka do roboty?
No i babka też chodzi, widzę.
No jeszcze drugie tyle by się przydało.
No powiem ci, że jakby cztery nogi były, no to huk, tam jakoś byśmy dali radę, no ale tak naprawdę liczmy, że nas jest trzech, no bo...
No to jeszcze mamy kobiety i dzieci. Kobiety i dzieci, nie? Nie, nie, nie? Oni wyciągnęli ten kabel, zrobili kostkę, żeby zrobić światło.
Ale dalej nie wiem, czy przeniesiemy to.
Powiem ci, że mam duże obawy, bo to waży. Znaczy no zobaczymy, no.
Po centymetrze będziemy najwyżej ją przesuwać.
Między górami. Strugi, nie? Takie tego deszczu.
Przecież już 60 dni padało.
Nie może już padać więcej.
Nie może!
Kochanie, żeś pranie zdążyła ściągnąć.
Ja to liczę na to, że po milimetrze, ale przesuniemy.
No tak możemy próbować. No, może się tam...
Najpierw, nie wiem.
Jak tam ci idzie?
Nie, no dobra. Na stół.
Tu szukać. Tu jest...
A wiesz, jaki ten stół jest ciężki?
O
<laughs> Wiesz, jaki to jest, kurwa, tak jak ta altana.
To też jest z kamienia.
Aż mi się przylepiły te.
Spróbujmy. Tylko za stół, no.
Drewno.
Jak oni we trzech przenoszą ten mały stół, to jak mamy przenieść altankę?
Nie jeden chyba.
To co, zrobimy ją tak, żeby ona szła tak. Tik, tuk, tik, po jednej nodze.
Proponuję metodę, żeby...
Już tamte, a tamta?
No to już, co.
My też.
No, spróbujcie
Czekaj, jeszcze to.
Moja się już nie rusza, trzeba tą.
przesunąć. Moja też.
Dobra.
Moja pęka, pęka! Okej, dobra. Ej, ale nie uniesiemy tego? Naprawdę? Jak tak się przytulimy?
No próbuj.
No ja mam swoją furię.
Ja też. No spróbuj tamte. Ja spróbuję tu.
Kaśka, weź sobie jakąś tą ręcznik czy szmatę, coś z tego.
Ręcznik, o no.
Tomeczku, nie?
Jak będziesz się przytulać, to ci drzazgi nie wejdą.
Proszę Państwa, instalujemy specjalistyczne patyczki.
Co dostałeś za zlecenie? Wykręcenia tego po prostu?
Segregacja.
<laughs> Nie idzie tego spierdzielić. <laughs>
Widzisz, Klaudia, nabijają się z ciebie.
Tak.
Nie masz drugiego klucza?
Jak na was panowie patrzę, to aż sam się męczę.
Warto było dać wam nocleg.
Duma rośnie.
Patrz, jak się zrehabilitowała. Ja już wczoraj wyrobiłem swoją normę.
Idź robić.
Tak. Po robocie możesz.
Tak.
Jakież to polskie i dobrze znane. Dwóch się patrzy, jeden pracuje.
Chcesz spróbować?
Dziwne.
Strojenie jest dobre, nie?
Dziwne. Mówiła, że jest dziewicą. A tu wpadło jak...
To możesz, a w drugą się kręci, widzisz?
Co?
Trzeba się ustawić.
Jak on to zrobił? Muszę ze swoją tak zrobić.
Nauczę cię później, jak przykręcimy wszystkie.
Kuźwa. Jakąś magiczną różdżkę musi mieć. Wojtek.
Co?
Co? Że tu Klaudię zaczarował. Że kręci za niego. Dobra, ja to już sprzątam. Wojtuś, tobie bardzo dobrze idzie. Bardzo ci dobrze idzie.
Super.
Także
Dobrze, że Tomek zaproponował zmianę.
już ci...
Chyba będę musiał z niej skorzystać.
Ja... Tak, Tomek przyjdzie, to cię zmieni.
<laughs> Czyli nigdy. Bo on teraz nagle podpłomyki zacznie robić.
<laughs> Tak, on nam podpłomyki będzie napieprzał.
Kolejny krok w procesie tworzenia domu marzeń zrobiony. Tak właśnie wyobrażałem sobie chwilę z gośćmi w swoim domu w Hiszpanii, jedzących w ogrodzie i spędzających dobrze czas. Czas to najcenniejsze, co mamy. Szkoda go marnować na ludzi, których nie lubimy lub nie kochamy, bo przecież wszyscy tu jesteśmy tylko na chwilę. Ot taka mądrość na koniec. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Say you're sorry, hear her out. You're too proud, like a child.